Cześć, witajcie na kanale Siedliskowy. Dzisiaj wtorek, święto. No i czas na krótki spacerek po okolicy. No bo ile można pracować? Pola skoszone. Słoma sprasowana. Tutaj będzie układana prawdopodobnie na progi. Jak widać, okolica bardzo fajna. Powiem wam, nie ma jak na wsi. A na tym polu bele słomy jeszcze nie zebrane. No, jest tego całkiem sporo. To na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania moich filmów oraz subskrypcji kanału. Cześć, do następnego razu.